Hej, cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj taki bardzo fajny, prosty film o takiej naszej maksymie, ale tylko nie, nie tylko naszej, tylko takiej można powiedzieć survivalowej, której, której, której warto pamiętać i która jest bardzo fajnym elementem e, budującym Wasze wyposażenie, nie? I ta maksyma brzmi tak. Three is two, two is one, one is none. Lub po polsku trzy to dwa, dwa to jeden, jeden to nic. O co tu chodzi? Chodzi o tak zwane backupowanie, czyli jeśli mamy jakiś przedmiot, którego używamy na wyprawie jakiejś i ten przedmiot jest kluczowym elementem do prowadzenia tejże wyprawy, to jeśli on się zepsuje lub zużyje, a masz go tylko jednego, no to jesteś yy, nigdzie, nie? W sensie ta wyprawa może się nie udać, nie? Yy, świetnym przykładem jest na przykład wycieczka rowerowa, taki bikepacking, nie? Czyli masz rower i takim elementem, który przeszkodzi ci w, rano wstać i znowu jechać na rowerze, jest na przykład dętka rowerowa. W związku z tym, wybierając się na taką wycieczkę rowerową, musisz pamiętać o tym i mówimy to o takiej, wiecie, wycieczce z nocowaniem dłuższej, nie, że na co dzień zabierasz sobie dwie dętki dodatkowo, musisz zabrać dętki. No jeśli nie będziesz miał dętek w, w rowerze, to kolejnego dnia po prostu już nie będziesz mógł jechać, a prawdopodobieństwo, że będziesz, że złapiesz gumę, jest dosyć wysokie. Na przykład w wypadku chodzenia z plecakiem nie backupujemy plecaka, bo prawdopodobieństwo, że tam się urwie szelka, jest dosyć nikłe. Ale co jest takim elementem, jeśli chodzimy z plecakiem, który powoduje, że następnego dnia rano wstajesz i znowu możesz maszerować? Stopy, nogi, buty. Nie zabieramy drugiej pary butów technicznych, ale zabieramy takie skarpetki i dopasowujemy tak buty i zabieramy takie preparaty, żeby kolejnego dnia móc wstać, zakleić pęcherze albo do, nie dopuścić do tego, żeby one się powstały i następnego dnia móc maszerować, nie? Czy tak dobieramy buty, żeby móc ewentualnie backupować, czyli klapki na wieczór, jakąś tam maść, jakieś plastry, skarpetki, tak żeby kolejnego dnia móc maszerować, czyli backupowanie. A jak to wygląda w wypadku survivalu? W wypadku survivalu to na kilka sposobów można połączyć, nie? I z reguły mówi się o narzędziach, nie? Czyli trzy to dwa, dwa to jeden, jeden to nic. W wypadku takiego elementu, jakim są na przykład noże czy narzędzie do cięcia, nie zabieramy nigdy jednego noża. To jest jeden podstawowy nóż, w tym wypadku Mora Garberg, to jest jeden nóż podstawowy do pracy w drewnie, przygotowaniu ogniska, ale to jest ten jeden podstawowy nóż, którego muszę backupować. Więc zawsze zabieram drugie, drugi mały nóż, który jest backupem. W tym wypadku tym nożem pracuję na obozowisku, przygotowuję przykładowo materiał do palenia, przygotowuję ognisko, a jak muszę wykonać drobne, delikatne prace, to mam składany nóż, którym po prostu mogę wykonywać drobne, delikatne prace, przycięcie plastra, przycięcie jakiegoś tam sznurka, czy takich, wiecie, delikatne, drobne roboty, nie? I mam dwa noże.
W wypadku, jeśli wiem, że jadę w teren i będę musiał przygotowywać ognisko i będę robił to codziennie, to świetnym pomysłem jest zabieranie siekierki. Wtedy mamy trzy elementy. Siekierka, duży nóż, mały nóż, nie? Lub ewentualnie piły. Wtedy nie muszę się męczyć tym, żeby zdobyć materiał na rozpałkę. Tym sobie piłuję, tym sobie batonuję, a to jest do drobnych, delikatnych prac, nie? Czyli trzy to dwa, dwa to jeden, jeden to nic. Backupujemy te elementy, te narzędzia, które są wykorzystywane podczas waszej podróży, podczas waszej, tutaj można powiedzieć, działalności outdoorowej, bushcraftowej, czy tam jakiejkolwiek innej, które mogą się niszczyć, nie? Kolejnym przykładem jest na przykład sprzęt do rozpalania ogniska. Nie zabieramy tylko jednego elementu rozpalania ogniska, zabieramy minimum dwa. Minimum dwa i my zawsze w kieszeni nosimy, o, zapalniczkę, to dodatkowo z prostym patentem nawiniętą taśmą klejącą, bo ta nawinięta taśma klejąca jest świetnym patentem na to, nie zabiera w ogóle miejsca, zawsze mamy przy sobie, dlatego że mogę wykorzystać tę taśmę klejącą jako najprostszy opatrunek osobisty, czyli naklejenia sobie na palucha, jak zrobię sobie krzywdę. Po oderwaniu ta taśma klejąca, po rozerwaniu, bo to jest taki zwykły duct tape, może się zamienić też, oprócz tego plastra opatrunkowego, w najprostszą rozpałkę. Ciach i mamy najprostszą rozpałkę, która po prostu się tu pali. Teraz przykleiło mi się to do palucha i będzie się paliło i paliło, nie? I mam to ze sobą cały czas, czyli zabieram krzesiwo i zabieram zapalniczkę. Jak wiem, że jadę i teren będzie trudny, powinienem zabrać do tego na przykład zapałki albo zapasowe drugie krzesiwo. Ale z reguły stosuje się, robi się tak, że zabiera się zapałki, zapalniczka w kieszeni, jak jest coś prostego, jak jest coś trochę trudniejszego zapałki, jak jest bardzo trudno, używam krzesiwa lub dwa krzesiwa, trzy osobne źródła ognia, jeśli, jeśli wiem, że będę musiał przygotowywać i będę palił ogniska, nie? No ja zabieram na przykład tylko dwa. Tak samo na przykład z nawigacją. Jeśli zabierasz nawigację, to to jest twój podstawowy, podstawowa busola do pracy, ale mam urządzenie nawigacyjne w zegarku, mam aplikację w telefonie, zabieram zawsze papierową mapę i zabieram zawsze zapasowy, dodatkowy mały kompas, guzikowy czy jakikolwiek zwykły, bo jak to się zepsuje, czyli nadepniesz, zniszczy, spadnie, czy zgubi, no to zostajesz bez niczego, nie? Ktoś mówi, mam aplikację, mam zegarek, ale jak w zegarku zabraknie, u mnie już bardzo mało, zobaczcie, czy widać, trzeba go ładować, o, trzeba go niedługo już ładować, nie? Bo przegapiłem ten czas, więc on już by nie pociągnął dzisiaj do nawigacji bardzo długo, nie? Wyczerpałyby się baterie. Mam telefon, powinien mieć do niego powerbanka, nie? Ale też może być kłopot z zasięgiem przykładowo i z otworzeniem aplikacji, więc zostaje Wam to narzędzie. Więc trzy to dwa, dwa to jeden, to jeden to nic, a minimum to jest two is one, one is none, czyli dwa produkty to jest absolutne minimum. Kolejnym przykładem, jeśli chodzi o stosowanie tej techniki, jest na przykład pojemnik do przenoszenia wody.
W tym wypadku to jest butelka plastikowa, więc prawdopodobieństwo zniszczenia, czy to nowa, stara Nalgene, jest dosyć nikłe. Ale jeśli zabierasz na przykład camelbaga, czyli taki worek do noszenia w plecaku, tudzież na, na plecach, i on rozszczelni się, pęknie, zdarzają się takie rzeczy, to stajesz bez pojemnika na wodę. Dlatego wtedy zawsze musisz mieć plastikową, zwykłą butelkę, która posłuży Ci do tego, żeby ewentualnie, kiedy tamto się zepsuje naczynie, móc po prostu mieć w czymś przenosić wodę. Czyli pamiętajcie, żeby backupować te rzeczy, które zużywają się podczas Waszej działalności outdoorowej lub które po prostu nie tyle zużywają się, ile jest prawdopodobieństwo, że się zniszczą lub je zgubicie. Czyli takie rzeczy jak rzeczy do cięcia, e, rzeczy w apteczce przykładowo, rzeczy do nawigacji, rzeczy do przenoszenia wody, które wpłyną na to, że nie będziesz mógł następnego dnia spokojnie wykorzystywać i czerpać z, z, można powiedzieć, z tej waszej podróży, tylko będzie się skupiał na tym, że o, złamaliśmy nóż, o, nie mamy narzędzi do nawigacji, bo właśnie skończyła się bateria w waszej aplikacji, nie? Więc mapa, busola i dodatkowe elementy są takim wsparciem. Więc pamiętaj, od dzisiaj trzy to dwa, dwa to jeden, jeden to nic, czyli, czyli backupuj swój sprzęt, dbaj o to, żeby po prostu on był najlepszej jakości i żeby się nie zniszczył. Bo też co to znaczy najlepszej jakości? To znaczy, że jak kupisz gówniany sprzęt, a skąpy dwa razy płaci, to i tak później po jakimś czasie, jak ten sprzęt się zużyje czy zepsuje, będziesz musiał dopłacić, żeby kupić drugi, więc dwa razy płacisz. Więc lepiej kupić sprawdzony, dobry, raz wydać pieniądze, a porządny. Dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie.